Haha, Bruce! Wygląda na to, że kameleon już jest. Uśmiechnij się, stary. Nie do wiary. Prawie mu się udało. No, Bruce, jeszcze raz ocaliłem świat. I co ja z tego mam? Nic. Zupełne zero. Patrz na tych na dole. Założę się, że każdy ma kogoś bliskiego. A ja jestem tak samotny. Nie mam nikogo, z wyjątkiem ciebie oczywiście.
Podstępna szóstka.
Zawsze tu na mnie czekasz. Jesteś jak opoka. I najładniej się śmiejesz z moich żartów. Jesteś wspaniały. Nie przewidzieć. Hej, Bruce, co powiesz? To chyba dobrze, że chcę zachować swoje właściwości. Wiedziałem, że się zgodzisz. Doktor Crawford próbuje mi pomóc, a ja uciekam. Tak samo jak uciekam przed Mary Jane. Czy w tym zachowaniu jest prawidłowość, Bruce? Nareszcie wiem, w co się zmieniam. Prawdziwego gbura. Dzięki, że mnie wysłuchałeś. Wiem, co teraz robić. Wrócę do doktor Crawford, żeby dokończyła analizy. Gdzie jest czarny kot? Do niedawna umiała mnie odszukać. Myślisz, że wciąż jest wściekła? O tak, masz rację, Bruce. Powinienem przestać lamentować i zabrać się do roboty. Pora, żeby odwiedzić doktora Connorsa.